Cześć! Czy wiecie, że parę dni temu wróciliśmy z naszej rowerowej wyprawy nad Adriatyk? A wiecie, że w czasie tej wyprawy towarzyszyła nam nasza trzyletnia córeczka, którą ciągnęliśmy w przyczepce rowerowej? A oto właśnie ta przyczepka. Zobaczcie, a to mój rower. Do niego właśnie była przypięta przyczepka. A czy wiecie, że pierwszego i drugiego dnia mieliśmy już pierwsze awarie, które na pierwszy rzut oka wydawały się bardzo poważne? A wiecie, co się stało? Już wam opowiadam. Pierwszego dnia w tym kole, to jest koło przednie, szczeliła szprycha. To samo stało się dzień później po przeciwnej stronie. Tak więc dwa dni i dwie urwane szprychy. Możecie zapytać, czy to dobrze wróży na wyprawie? Ruszamy, od razu awaria, a przed nami dwa tysiące sto kilometrów do przejechania. Co się stanie, jeśli każdego dnia dojdzie do takiej awarii? No, na szczęście później tego typu rzeczy się troszeczkę uspokoiło, tych awarii było mniej, choć to nie był koniec tematu związanym ze szprychami, ponieważ jeszcze raz albo dwa razy, już nie pamiętam, muszę sobie przypomnieć, szprychę niestety urwałem. No, tylne koło zostało przeze mnie przygotowane zupełnie od nowa. W przednim wymieniałem szprychy przed wyjazdem, myślałem, że będzie mniej obciążone, że nie będzie tego typu problemów. Niestety się troszeczkę przeliczyłem, co przyznaję się, jest to moją winą. A może jesteście ciekawi, jak minęły nam pierwsze dni tej podróży, bo nie wszystko było na shortach. To musicie wiedzieć, że w poniedziałek pojawił się pierwszy odcinek z serii, gdzie jedziemy, wyruszamy właśnie stąd, z Krakowa, z naszej bazy, przez centrum i dojeżdżamy po trzech dniach do granicy czeskiej, gdzie tą granicę przekraczamy, by kolejne kilometry już przejeżdżać przez Czechy, o czym przekonacie się w kolejnych odcinkach. Natomiast ci wszyscy, którzy śledzili nasze shorty, a może do nich nie dotarła informacja o pierwszym odcinku, to zachęcam, żeby wejść na nasz kanał. Bez problemu znajdziecie tam nową playlistę rowerem nad Adriatyk i już pierwszy odcinek dla Was czeka. Także zachęcam do oglądania. A dla tych, co dotrwali do końca, mały spoilerek. Odezwała się do nas firma Montis. Wysłała nam dwie latarki taktyczne i jedną latarkę czołową, którą będziemy testować i w najbliższych dniach pojawią się o tym filmy. Ja jestem szczególnie ciekaw latarki taktycznej, ponieważ jeszcze nigdy z takiej nie korzystałem, nigdy nie miałem. No może chyba, że takie mniejsze latarki nazwiemy też taktycznymi. Także już pewnie dzisiaj pierwszy test, jak się zrobi tylko ciemno tutaj na, u nas na działkach w nocy, nie ma żadnych źródeł świateł, więc będzie gdzie ją testować. A dla tych wszystkich, którzy są z nami cały czas, wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w kolejnym odcinku z podróży, jak i pewnie w kolejnym szorciku, które staram się robić teraz praktycznie codziennie. Także trzymajcie się, pa, hejka.